Witajcie na kanale Kartoteka, mam na imię Mariola i dziś zapraszam Was na film o książce Idealne dziecko Lucindy Berry. Ale niech Was ten tytuł nie zwiedzie. To nie jest poradnik, to nie jest tylko rasowy thriller, to coś więcej. To miejsce, w którym spotkacie bezwzględnego psychopatę. I nie musicie być jak autorka psychologiem i specjalistką od traumy dziecięcej, aby zrozumieć, że błędy popełnione przez kilka osób doprowadziły do strasznej tragedii. Gdy w moje ręce trafia taka publikacja jak ta, zawsze piszę sobie szczegółowy scenariusz i wy tego nie widzicie, ale na lampie wszystkie <laughs> kartki są rozklejone. Ja muszę to robić, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, jaką jestem gadułą i że w momencie, kiedy emocje wezmą górę, to zdradzę wam zbyt wiele niż powinnam i odbiorę wam radość, wiecie, z osobistego zaczytania się, a ta historia zasługuje na to, abyście ją poznali. Tradycyjnie zacznę od tego, że przedstawię Wam chociaż tak w kilku słowach autorkę. Z jej strony dowiadujemy się, że doktor Lucinda Berry jest psychologiem i czołową badaczką w dziedzinie traumy dziecięcej. Autorka wykorzystuje swoje doświadczenie kliniczne do tworzenia niepokojących thrillerów psychologicznych. Lucinda Berry lubi zabierać swoich czytelników w podróż przez mroczne zakamarki ludzkiej psychiki. Prywatnie, jeśli nie ugania się ze swoim jedenastoletnim synem, można znaleźć ją biegającą po ulicach Los Angeles w Kalifornii, przygotowującą się do kolejnego maratonu. Pod filmem znajdziecie oczywiście linki do stron, na których możecie poznać autorkę lepiej. Idealne dziecko to jedna z sześciu powieści Lucindy Berry i każda z nich została entuzjastycznie przyjęta przez czytelników. To jedna z licznych autorek, której wszystkie publikacje są na Goodreads oceniane powyżej czterech punktów. Bardzo się cieszę, że dzięki wydawnictwu Filia w serii Mroczna Strona, która staje się jedną z moich ulubionych, możemy poznać tę książkę autorki. Na język polski przełożyła ją pani Emilia Skowrońska i to także dzięki jej ciężkiej pracy czytanie tej pozycji to czysta przyjemność. Całą historię bohaterów poznajemy poprzez narrację pierwszoosobową. Wśród wszystkich postaci na pierwsze plany wysuwają się trzy osoby. Pierwsza z nich to Piper Goldstein, pracownik opieki społecznej. Kolejna to Hannah Bauer, wykwalifikowana pielęgniarka i jej mąż Christopher, który jest chirurgiem. Oboje są po czterdziestce i pracują w tym samym szpitalu. Dwa segmenty tej historii, w których wchodzimy w świat Hanny i Christophera, są poprzedzone podaniem ich imienia i nazwiska. Natomiast pierwsza część i kolejne skupiające się na Piper mają wymowny opis. Sprawa o numerze pięć tysięcy dwieście czterdzieści trzy.
I to ona jako obserwator i pracownik opieki społecznej powoli odkrywa przed nami kulisy dramatu, jaki rozgrywa się na tych wszystkich stronach. Autorka robi to, zabierając nas na przesłuchanie, któremu Piper jest poddawana. Kiedy wchodzimy w świat Hany i Christophera, mamy możliwość obserwowania dwójki spełnionych zawodowo ludzi. Kochające się małżeństwo, którego jedynym pragnieniem jest posiadanie dziecka. Niestety wyniki badań i częste poronienia nie dają im szansy, a raczej bardzo nikłą szansę na to, że uda im się począć potomka. A ponieważ tak bardzo pragną powiększyć rodzinę, decydują się zostać rodzicami adopcyjnymi. Wrócę jeszcze do początku książki. Z przesłuchania Piper autorka zabiera nas do szpitala, w którym pracuje Hannah i Christopher. Tam właśnie została przyjęta dziewczynka w strasznym stanie. Została odnaleziona na ulicy z czymś przywiązanym do szyi, co roboczo nazwano obrożą. Dziewczynka jest wychudzona, na pierwszy rzut oka widać, że jest strasznie poturbowana, pokaleczona, wręcz zagłodzona. Lekarze uznają, że ma około roku. Niestety dodatkowe badania wykazują liczne stare złamania, źle zrośnięte złamania w jej ciele, a także wiele, naprawdę wiele świeżych urazów. Ale niestety to nie wszystko. Kiedy Christopher, który zostaje jednym z jej lekarzy, podejmuje się zoperowania wielu z jej urazów, odkrywa na podstawie budowy kości, że dziewczynka ma sześć lat. Wraz z upływającymi godzinami, kiedy poznajemy Janie, widzimy, że to jest naprawdę, pomimo tego, co przeżyła, rezolutna dziewczynka. Ona mówi, jest bardzo mądra, komunikatywna, ale nie chce zdradzić nic z tego, co jej się przydarzyło. Powiem szczerze, że to pytanie, co się takiego stało, że ktoś doprowadził do tego, że sześcioletnie dziecko wygląda jak roczne i jest tak poturbowane, dosłownie wiercało mi się w głowę i wiecie, nie puszczało. To jest taki moment i to już od samego początku, który sprawił, że cały czas byłam taka napięta, skupiona i nie mogłam się doczekać, kiedy cała sytuacja się wyjaśni. Niestety także z każdym dniem, w którym dziewczynka przebywała w tym szpitalu, coraz więcej osób zdawało sobie sprawę z tego, że cokolwiek przeszła, bardzo wpłynęło na jej zachowanie. Jest ono bardzo niepokojące i zespół specjalistów orzeka, że niestety Janie zmaga się z zespołem maltretowanego dziecka. Kiedy w końcu stan dziewczynki poprawia się na tyle, że może opuścić ona szpital i trafić pod skrzydła opieki społecznej, Christopher, który podczas leczenia ją bardzo pokochał, prosi Hannę, aby przyjęli ją do swojego domu i Po prostu dali jej dom, dali jej nowy start i pozwolili jej doświadczyć czegoś więcej niż tylko bólu i cierpienia. Jak się możecie domyślić już tutaj w tym momencie, naprawdę ze względu na te wszystkie elementy, no fabuła tej książki idealnie wpasowała się w mój gust czytelniczy i dlatego pochłonęłam ją w ciągu dwóch godzin, ale nie tylko to doceniam. Nie sposób nie docenić szerokiego wachlarza słów, jakimi dysponuje autorka. Tego, jak dzięki um, swojej wiedzy z psychologii potrafiła zbudować wielowymiarowe postacie. Przyznam szczerze, że ja osobiście bardzo zżyłam się z Haną. Ja po prostu trwałam u jej boku i naprawdę y, zszokowana patrzyłam na to, co się dzieje. A przecież autorka od samego początku uprzedziła nas, że dojdzie do zabójstwa w tej historii. Więc ja cały czas się bałam, że to ona, chociaż przyznam szczerze, bałam się o wszystkich bohaterów. Bo nikt w tej historii, nawet czarny charakter, nikt w tej historii nie zasługuje na to, żeby go potępiać, bo... no właśnie bo. To, kochani, musicie odkryć sami. I przyznam szczerze, choć mam scenariusz, to oczywiście dalej się dałam ponieść emocjom i zastanawiam się, czy o wszystkim Wam powiedziałam. Kilka słów o fabule, czyli mamy małżeństwo, które podejmuje się opieki nad dziewczynką po traumatycznych przeżyciach z zespołem dziecka maltretowanego. Wiemy, że dojdzie do zabójstwa. Powiedziałam Wam o stylu autorki, o wspaniałym przekładzie, o tym, jak są wielowymiarowi bohaterowie. Myślę, że jeszcze warto wspomnieć o postaciach drugo-trzecioplanowych, z którymi być może się tak mocno nie zżyłam, ale oczywiście też oni jak zawsze dopełniają takie historie, ale to też nie były postacie płaskie, co jest ważne. One odgrywają konkretną rolę, tu się nikt nie pojawia z przypadku w całej tej historii, więc to też oczywiście jest na plus. Moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca, ale jeszcze tylko kilka słów o tym, komu polecam Idealne dziecko. Oczywiście wszystkim tym, którzy uwielbiają rasowe, mocne, wyraziste thrillery z wciągającym głównym wątkiem i do tego ciekawie zbudowanym. Tym, którzy interesują się tematyką adopcji, każdemu, kto lubi, gdy akcja w powieści rozgrywa się w czasach współczesnych, oczywiście wszystkim miłośnikom spraw kryminalnych, ponieważ jak wiemy, bardzo często w ich tle stoją osoby bardzo zaburzone psychicznie, a autorka wplotła element, który jestem pewna Was bardzo zainteresuje. Dlatego serdecznie polecam Wam Idealne dziecko i nie mogę się doczekać, aż zaczniecie się w komentarzach dzielić ze mną swoimi wrażeniami. Bardzo dziękuję za to, że dotrwaliście do końca tego materiału. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!